Jak wiedzą, szanowni państwo, przeszedłem mob spawner. No i w tym filmie będzie prezentacja czegoś innego. To będzie się wymyśli. No ale mam już spoko itemy. I tam jest wioska, szanowni państwo. No to zaprezentuję, jak przejść strukturę wio- wioska. Jeszcze ciszej, bo wkurza. O, jest akceptowalny. Teraz. Może nie tak cicho. O! Dobra, nie będę grzebał. Więc mamy strukturę wioska. W strukturze wioska nie ma nic pod studnią, choć często są plotki, że coś jest. No. O, węgiel. Węgiel zawsze się przyda. Duża ruda węgla. Jest to wioska bez kowala, dlatego liczył się w zasadzie tylko farmy. Wszystko bierzemy, nasiona też się przydadzą. I niektóre dźwięki są za głośne, niektóre za cicho. Czy będę to odsadzać? Nie, bo my plądrujemy wszystko przecież. Nie opłaca się mieszkać w wiosce. Tutaj masz coś w domu? Nic ciekawego. Okno ci wybije.
Struktura wioska jest łatwiejsza od struktury mob spawner, bo tutaj nie ma żadnych przeciwników do walczenia, jak widzicie. Ta muzyka w tle fajna. Właściwie nie ma już nic więcej do roboty. Przeszedłem strukturę wioska, jak widać jest ona dosyć prosta. Co dostałem? Pszenicy i nasiona do pszenicy. Mogę w sumie odsadzić. Nie przydadzą mi się. Farm nie zamierzam budować. A może przy-, przyjdę tutaj jeszcze kiedyś, się zobaczy. Motykę zrobię. No i przeszedłem strukturę wioska. Koniec odcinku. Tak się przechodzi, gdy nie ma kowala. Koniec odcinka, pa.